<clears throat> No po prostu kurna no nie. No po prostu kurna no nie. Spójrzcie, ile tutaj straciłem. No załamany jestem, ale cóż, do końca grudnia będę musiał to jakoś naprawić. <clears throat> No godziny pracy poszły, nie powiem gdzie. Nie będę przeklinał, przecież jestem bardzo zdenerwowany. Nagrywam to jeszcze przed tym odcinkiem 159. No ale show must go on. No siema, siema, tutaj Mikolike 222. W 159 odcinku z naszej serii. No i widzicie, no dla was, może zacznijmy od tej złej wiadomości, bo mam dla was złą i dobrą wiadomość zarazem. Zła jest taka, że niestety utraciłem kopię save'a i od nowa musiałem budować farmę rajdów i oczywiście tą górkę sobie zrobić i jeszcze te dokończyć. Niestety, już mi się tej nie chciało, ale nie znaczy, że jej nie zrobię. No i też przepadł ten taki stawik, ale postanawiam się go zrobić o wiele lepiej. A z dobrej wiadomości to się, jak widzicie, tutaj pojawiła taka strefa dokładnie tak, cukierkowa. No, wata cukrowa, jakiś kurny easter egg do Oreo, popularnych ciastek. Tutaj taki pączek sobie powstanie, lizaki, te takie laski, wiecie, cukrowe. No i ta rzeczka, tak widzicie, że wchodzi jakby ta czekolada, tak powoli się rozpuszcza czy coś. No i też taka tutaj jest miodowa rzeczka. No i od razu wam się pewnie rzuciło w oczy ten duży domek. No i oczywiście też kilka domków. Zaraz przejdę. W tym odcinku to mamy ogólnie Shulker Box. Będziemy korzystać z niego i budować. Także no, mam też 70 level, jak widzicie. I od razu sobie możemy zabrać materiały, które się przydadzą na budowę. Żeby nie było, mam też bardzo ważną wiadomość, mam nadzieję, że pewnie ogląda mój ukochany widz, czyli Lamek.pl, dla którego coś tam powstaje i będziemy w tym odcinku dokładnie tak budować dla niego wieżę.
Tak. Ale póki co zaczniemy sobie od tego tutaj domku. Oj, to nie. Dobra, później podłogę zrobię najwyżej. Mi te slime denerwują. Poważnie. Ja se mogę włączyć pokojowy, ja wiem. Ale jeśli włączę, to znikną mi moje te. W tym oczywiście mobowym zoo. Czekajcie, co ja mogę sobie użyć? Brzozowe ściany niech będzie. Niech będzie i tak. Chociaż nie. Dębowe. No. <clears throat> Sobie rozwalę. Jak widzicie, mam siekierę, którą pozyskiwałem drewno i te inne materiały. Także tak to wygląda. Tu będzie oczywiście wejście na górę i domki będą piętrowe. Sobie pozwolę tak. Przejdźmy tutaj. Tutaj będzie biblioteko, karczma gigantyczna. Na górze też będzie można mieszkać. Takie wiecie, też do mieszkania. No i taki tutaj design. Sam nie wiem, co ma to symbolizować. Świeczki. Takie oświetlenia, no i stoliki. Tu się wchodzi na górę do biblioteki. No widzicie. A tutaj jeszcze nie ma łóżek i mebli, ale tutaj będzie pokój mieszkalny. No i co? <clears throat> Przejdźmy do głównej rzeczy, czyli mianowicie strefę. Nie strefę, tylko wieżę widokową dla mojego widza, czyli Lamka.pl na zimowej strefie, ponieważ sobie zażyczył na zimowej. No i co? Zaczynamy budować. No. Jesteśmy w konstrukcji, przyszłej konstrukcji wieży mojego widza, czyli Lamka.pl, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Zażyczył sobie wieżę na strefie zimowej na górce. Tutaj mu zrobimy taki balkonik. Skończyły mi się płotki. No. No what the fuck, co to ma być?
Oczywiście jeszcze później okna porobię, takie dziurki. Itp. Itd. W sumie, jeśli mi nie wyłączy komentarzy YouTube, to może sam napisać, co by tutaj chciał. A ja oczywiście to tutaj wybuduję. Skończyło mi się już deski w ogóle. Chcę wam jeszcze pokazać, że mam plany na kościół. W kolejnym odcinku zająć się tutaj prezentacją już całkowicie ukończonej wioski i tak dalej. Także tak. Bez zbędnego gadania tutaj na górę. Shit. Okej, panie. Tubowe deski. No na razie tak średnio się to... Kurde. Ja nie lubię takich rzeczy. Średnio się to prezentuje. Ale znośnie. Serio. Ja tak mam, że jak buduję, to nie mam często co mówić. No i o wiele lepiej się buduje poza nagrywaniem, bo wiecie, możecie sobie włączyć jakąś tam muzykę w tle albo coś. I tak szybciej leci czas jakoś. Przyjemniej w ogóle. A na odcinku jeszcze musisz tutaj coś gadać do widzów, kiedy nie masz za bardzo co. Tak oglądać, jak stawiasz te klocki, to jest nudno. No, tutaj będzie jeszcze powiększę tę ścieżkę z murku, to będzie taki placyk. Tutaj mamy właśnie ową karczmę, tutaj będzie kościół, jakiś sklep, nie wiem, apteka, coś w ten deseń. No i w sumie tak. Dobra. Gitowa. 3 minuty już. Tego kawałka. Przerywnika. O, no. No. Później się naprawi jakoś. Skończyły mi się materiały. No. Domek się prezentuje w taki sposób. My zaczynamy kolejny. Czego by tu użyć?
Naprawdę denerwujące slajmy. I uprzykrzające życie. Ale co się poradzi? Się nic nie poradzi w sumie. Dobra, dobra, dobra. My zrobimy coś takiego. Nie, nie przesadzam. No jak mnie te moby denerwują? No to są jakieś jaja. Mogłem wioskę przed wybudową zoo. W sensie tego więzienia dla mobów. Nie, wiecie co ja zrobię? Tu będzie coś takiego. Pyk. No debilne moby. Najgorsze moby na świecie. Może nienawidzę ich tak samo jak wiedźm. Ale nadal. Moje znienawidzone moby. No co za szajse małe. Kto was stworzył i dlaczego? Mam przesiekierę. No. Jest w ogóle już ta seria. No. Patrzcie, ta gnojowa próbuje doskoczyć. Nie doskoczy, nie pozwolę. No, tutaj będzie oczywiście wejście. Może zamiast już tej górnej ściany. Ja wiem, czekajcie, to mogę tak zrobić. O ty. Jest? Dobra. Później to okoruję. Kurde! Później to okoruję. No jest. To denerwuje. To denerwuje po prostu cholerę. Trochę nudnawy odcinek, ale myślę, że tam fajnie funkcjonuje.
Jakie są plany? Chciałbym do świąt. A jak nie do świąt, to do przynajmniej nowego roku skończyć całą tą wioskę, pobić rekord diaksów, zrobić strefę cukierkową, no i w sumie tyle. Na tej cukierkowej mi nie zależy też tak bardzo, ale fajnie byłoby. Prawie się idealnie zgrało. No i patrzcie. Patrzcie, jak to się prezentuje. Patrzcie, idealnie dwa zostaną. No, koruję. I za chwileczkę, jak skończę ten dach, to wracam oczywiście do wieży mojego widza. Pyk, pyk, pyk. Ach, bo czemu one mi się tutaj respią? Przynajmniej będę mieć dużo bloków slime'ów. Zaraz w ogóle nie mam totemu, nie? I zaraz stracę 70 level i jelo. No. No i jeszcze raz, jeśli mnie oglądasz, mój drogi widzu, no to pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Kiedyś w ogóle nagrywał Lamek.pl. Może sam się wypowie w komentarzach. Ale jakby nie chciał wypowiadać jego tematów, no to oczywiście nie będę wypowiadał. Jakby przy okazji coś nagrywał, no to oczywiście wbijajcie do niego na kanał. No i tyle, co mogę w sumie powiedzieć. Tyle, co mogę powiedzieć. Może ta wieża będzie tak piętrowa, chociaż. Pyk, pyk, pyk. Takie dzwony jeszcze może dam. <clears throat> Że wiecie, że awaria w razie czego czy coś. To by było naprawdę, naprawdę ciekawe. No, dobuduję to i zaraz będzie charakterystyczna przerwa.
Kolejny chciał też nad rzeczką, więc jest nad rzeczką, jest na górce. Wieża oczywiście widokowa. No i super, super. Jeśli oczywiście będzie jeszcze więcej pomysłów, to ja dla Lamka.pl oczywiście postaram się dużo takich rzeczy wybudować. Jeżeli by chciał, no to oczywiście ja jestem gotów. Fajnie w ogóle, że <clears throat> 14 subskrypcji zostało do setki. 86 subskrybentów. Super. Jeden schodek został. Powiedzmy, że dwa. Podstawowym elementem każdego domu, właściwie każdej wieży, jest oczywiście światło. Więc my sobie tutaj rozświetlimy. Na razie tak na byle jak, później oczywiście wstawię lampy czy coś. No i oczywiście okna. No bo jak to tak? Przy okazji postawię ci tutaj łóżko. Nawet proszę dwa. Jakbyś chciał tam przyjaciela zaprosić. Pozwól, że w twojej wieży się przekimam. No. Przyszedł czas na ostatni element. Jeszcze jak widzicie, tutaj ściany nie ma. Ale to dlatego, że nie będę tutaj mojemu widzowi spoilerował. Chcę, żeby w kolejnym odcinku, gdzie będę prezentował wioskę, po prostu miał niespodziankę. Ajajaj, tak. Szczerze, taki tutaj na górze. Czemu by nie w sumie? No. Na razie wieża prezentuje się. Prezentuje się, wejdę na górkę. Pyk, o tak. Oczywiście ona będzie o wiele jeszcze większa i tak dalej. A my przechodzimy do kolejnych domków. No, jeszcze ze dwa domki i myślę, że kończymy odcinek. W każdym razie, no, linia prosta. Co za po prostu głupie slajmy. Dobra, tak. Tu. Teraz tak. Taki proszę. Patent od Mikolajka na uniknięcie slajmów.
No, wieża już całkowita będzie skończona w 160 odcinku. No i ten odcinek będzie naprawdę ciekawy, bo będzie prezentacja wioski. A propos, to niestety nie spodziewajcie się, że będzie w niedzielę, w poniedziałek, nawet może we wtorek. Dlaczego? Bo u mnie ma być właśnie burza śnieżna, zamieć i w ogóle. No, więc bardzo duża szansa, że mogą wyłączyć prąd. Nawet nie wiem, czy nie wyłączą. No tak, już nawet gdzieś było mówione, że wyłączą. Więc nie będę miał takiej możliwości nagrać. W każdym razie, no. W ogóle sobie nawet zrobię challenge. Być może mi się uda 71 level bić, kurde. Musicie przyznać, że gdyby nie te slajmy, to budowa mi by poszła 100 razy lepiej. No. <clears throat> Odcinek jest i tak już trochę za długi. No i myślę, że taki jakiś zbudowania Wam się jak najbardziej oczywiście spodobał. Kurde. Pyk. No, to jest prawdziwy patent na robienie, kurde, dachów. Tutaj jeszcze oczywiście muszę zrobić taki ceglany dach, powiedzmy. No, doświadczenie się ma, w szczególności z tymi najgorszymi mobami świata. No, bo dziurze 800 na 800 ma się. I na koniec jakiś, no, nie robiący jakiegokolwiek wrażenia domek. Taki po prostu sobie. Szkielet. Chcesz mi popsuć odcinek, co? Oczywiście, że chcę.
No, tak po prostu. Aha, myślę, że ja tu będę i sobie uciekłem sprytnie na górę. Na takiej górce, jak widzicie, sobie zakończymy odcinek. Myślę, że wam się spodobał w końcu już. No, kilka domków ładnych zbudowaliśmy, naprawdę. O kurde. Nie mam łuku, tak bym go chętnie zestrzelił w dzióbek. O. Wieża dla mojego widza Lamka.pl zostanie zaprezentowana oczywiście w 160 odcinku. A póki co to tak. Dobra, cześć.